Zaczynamy przygodę życia.
To dla was. To dla was, pani.
Dawaj, maślanka.
Mamy pociągu śpiewałyśmy.
Wiki, jeszcze raz, która strona? sto dziewięć.
Starte jeansy mam, bo wybrałam je sam.
Ja was kiedyś tak uczyłam na zbiórce.
Poziomki musiały być.
Tańczyć walca, a ja mam swoją gitarę, spodnie wytarte i buty stare. Wiatry niosą mnie na skrzydłach. Dżungla, dżungla, pustynia, wow, dżungla, dżungla, pustynia, na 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 na, dżungla, dżungla, pustynia, wow, dżungla, dżungla, pustynia.
Szymon, nie uciekaj do tyłu, wszyscy cię widzą. Co ty? Boisz się? Dawaj, dawaj, kupciu. Wywalił sobie.
Nie, w sensie, bo tamten był rozszerzony i spadał.
Właśnie też.
No dobrze, ale tutaj też jakieś... Wy macie
Czy jesteś gotowa, żeby udzielić pomocy poszkodowanemu?
Tak, zawsze.
Proszę.
Wreszcie znalazłyśmy prostownicę do
piętnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia,
piętnaście,
dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. I...
Trzeba tyrać, a nie.
Płyniemy.
Płyniemy. Klara płynie najbardziej.
Już nie lecę, a
To jest Klary
Nie pozdrawiam, dlaczego ja zawsze mam najgorzej?
A my mamy drugie najgorzej, bo żaden inny z nas nie ma nic rozwalone.
One leżą na pryczach. Dobra, wracamy do roboty, kochani. Jak to wysyłamy, to znaczy, że przeżyłyśmy.
Nie będziesz czemu?
Co się stało?
Klara, co ty robisz?
Można iść do domu?
Co? Tak, tylko musisz powiedzieć, że idziesz i przebieramy się w mundury.
Ona zbierała deszczówkę na wypukanie zębów. Ubieramy się w mundury i polary.
A tak, tak.
Ła! Ja nagrywam.
Idę ja i Pola!
Patrzcie, jak ładnie. Patrzcie, zobaczcie. Y, bardzo, bardzo ładnie. Ja tak to powiem. Bardzo, bardzo ładnie. Bardzo. Wygra ten, kto utrzyma szyk. Heja! Huku dział, ktoś przykryje się falami. Jak to Bóg ocalimy bryg. Nagle huk burza grał i już atak trwał, co fregaty.
I stary mak najechał kiedyś zamek ten, pewien bardzo możny pan. Na jednej setki zebrał dwie, by wznieść podwoje bram.
Disco, disco, u, u, disco, disco, u, u.
Lara.
Co?
Lara.
No co? Ręce w górę, ręce nisko. Tak się właśnie tańczy disco.
Ręce w górę, ręce nisko, tak się właśnie tańczy disco, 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 u, u, disco, disco, u, u.
Magda!
Dawaj, ściągaj te
Nie no!
Konduktor!
Czuwaj druhna prowadząca apel. Zastępowała Magdalena Bagnińska melduje zastępa Bramy apelu. Stan pięć, obecnych pięć.
W dzisiejszym wydaniu Polana T V druhny musiały zmierzyć się z dużymi niedogodnościami, bo jak obóz, to zawsze chatki.
Trzy, dwa. Hej. Demolka.
Raj.
Ale ta riba jest mocna.
I teraz idziemy na wędrówkę.
Robimy test, ja cię popchnę i zobaczymy.
Jak się bawimy na wędrówce?
Świetnie!
Super jest!
Super! Super!
Boję się powiedzieć co innego. Nie, no nie. Uuu.
Musimy iść szlakiem cięciała. Ale którędy to?
To chyba tędy.
Jak jesz? Ty, ty gwiazdą nie jesteś.
I co nagle masz? No daj to.
Pokaż.
Ale dobra.
Kornela.
Przeszkadza żyć i spać, a tłum się cieszy z karła, co chce giganta grać. Lecz on zaginął hełm i miecz, dla ciała żadna w niej ostoja. To przecież w końcu ważna rzecz. Zbroja.
Hej!
Bajo, jajo, bajajo, bajajo, bajo, jajo. Bajo, jajo, bajajo, bajajo, rogalik w głosie. Powoli mam dość, nigdy więcej kolejnych błąd, ale nie chcę.
A ty?
Chustka spadła.
Na mnie spadła. A ja sobie żelka wciągnę.
Kornelia! Plecy na plecy, już! Spocznij.
Masakra! Tyle powiem.
No.
Dobrze jest. Bajo, jajo. Bajo, jajo, bajajo, bajajo. Rogalik w głosie. To jest dar, który przyniosłam z wędrówek dla was, dziewczyny.
Kłaniamy się tobie, pasztetowy przyjacielu.
Szik, szak, szok.
Szik, szak, szok. Pasztet firmowy wreszcie na obozie.
Z konia!
Dawaj, biegaj, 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 biegaj!
Konia!
Dawaj!
Dzieranie Franciszka.
W dzisiejszym odcinku dzieramy Frania, naszego braciszka kochanego. Bo...
Nie bój się, Franek.
Trzymajcie go, żeby on się nie trząsł znowu.
Trzymam go, trzymam go.
Dobra.
Bo to boli trochę, nie? Ale Martinez.
Spokojnie, Franek, wszystko będzie dobrze.
Tu?
Tak.
Tako?
Czekaj, tak nie bardziej pochyl...
Czy tako?
Nie.
Nie, nie.
Tak. Nie, tak aż wzdłuż tego.
Tako?
Nie.
Tako?
No. Wzdłuż tej czarnej.
No.
Tako? Przyklejać?
No, czekaj.
Uwaga.
Teraz czas już nie ma nas. Jesteś gdzieś daleko, już nie cofniesz tego. Upadałeś nisko i straciłeś wszystko.
Hejka moi kochani, zostało nas z Polany bardzo malutko, ale jesteśmy. Ja nie będę spała do końca, przynajmniej taki jest plan.
One też tak mówiły.
Fajny jest klimat, fajne piosenki, trochę gorąco od ogniska, ale fajnie jest. Ciepło tu.
Nie, nie będę nikogo Jesteś obok dworca, gdzie można zjeść?
No jest!
Raz,
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście! Dżungla, dżungla, pustynia, na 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 na, dżungla, dżungla, pustynia.